Witam Was serdecznie na moim kanale Starsza Pani Żabki Kacperka i Mamy. Dzisiaj będziemy, mamy już drugi dzień. Nie daliście znaku, czy chcecie od nowa, czy nie, zamówimy towar. O, Jacek idzie, Placek idzie. Nie daliście mi imion do tych ziomali. Musimy pozamawiać, bo nie ma w magazynie. Zobaczcie, ile tego nie ma. E. Zobaczcie, jak się to by sprzedało. A tak, jeżeli coś, to zostaw łapkę, suba i komentarz, to będzie mi bardzo miło. Będziemy się tutaj, może mi się uda rozwinąć na kanale, pomożecie mi w tym. Będę bardzo wdzięczna. Papieru tego nie ma. To, o, też jakiś klient już przyszedł. Nie wiem, czy to zamówiłem, chyba nie. Zamówimy, chusteczki zamówimy. E, ale w magazynie chyba pusto. To na półkach też chyba im pomogę ponosić. Kiedy jeszcze nikogo nie ma. Czy mnie nie wołają, o tak powiem. Zobaczymy, czy mamy coś do opłacenia. Tak, mamy. Co by było, jakbym nie opłacała? Czy ten mi sklep zamknęli, czy co? To nie wiem. Chyba sprawdzimy. Jak coś. A nie, na półkach jest ładnie wszystko. Wiecie co, jednego bym chyba sprzedała ziomala. No bo mi kurde nie mam jak tym pracować. No gdzie tu jest ten? Ten bierze, aha, oni tak samo biorą. Dobra, tego zamówię. Aha, tego. Dzień dobry. Aha, on zostawił panią. No pani wie co, nawet z panią nie pogadał ani nic. To jest cholernik. Zostawił panią tu, tak? No. Tak to z nimi jest, tymi pracownikami. Zwolnisz, zostawią, rzucą. Nie zostaną do końca dnia. To. To nie za dwa, dwadzieścia pięć. Trzy, pięć jest dobrze. Może papier. Papier szesnaście, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia cztery. No patrzcie, sprzedała mi tak jest. Aha, no może ten. cztery. Jeszcze język zrobimy. cztery, osiemdziesiąt pięć. Jeszcze żeby mieć język polski, to by było fajne. To jest dobrze. Ktoś do mnie idzie? Nie. Wszyscy idą do tego ziomala.
A ja to co? A do szoferowni się... Ja muszę to schować, żeby nie było. Co? Pójdę to tu za nim, żeby nie było tak, że zaraz... No już chwilę czekam, to tu sobie. No to to tu położymy. Nie, bo jeszcze mi tam wpadnie gdzieś. O, idzie ktoś jest. Dzień dobry. Pani tylko dwie wody. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry pani. Pani chyba to dopiero wstała, co? Pani takie włosy ma tak jak ja rozczochrane, jak ja wstaję rano. Do widzenia. Dzień dobry panu. Pan ładne zakupy tu robi. O, to mi się podoba, proszę pana. O, i bez reszty fajnie. Napiwki byście mogli mi dawać, to ja bym tutaj trochę zarobiła. E, co ja tutaj za... Jezu, ja tutaj jak zaszaleć, to zaszaleć. Tylko co te tutaj? Mam tylko płatki. Dobra, niech będą tylko płatki. A co tam, pan czekoladki, idzie pan do pracy. Urodzinki może pan ma, że takie czekoladki pan kupuje. Proszę bardzo, dziękuję, do widzenia się mówi, jakbyście chcieli wiedzieć. Tak kultura obowiązuje trochę. O, to mi się podoba, będę miała to robić. Będziemy mieli. Ten, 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 ale pani mało kupiła, ale dobrze, dziękuję bardzo. Kawę pan, pan kaweczkę, proszę bardzo, jak panu się sklep podoba. Aha, widać, że nie, bo sobie poszedł, nie pogadał ze mną. On idzie do mnie. No wiedziałam. A tam wymalowana, wypędzlowana, to do mnie tu przyjdzie, no. To też do mnie przyjdzie. Super, cieszę się bardzo. Proszę. Dzień dobry pani. Jak zdrówko dzisiaj, pan do... Co? Nie wkurzyłaś, babo. Zaraz cię znajdę. Będziesz miała. Proszę bardzo, do widzenia. Tak jak mówię, zaraz się światełko zapali, nie muszę zapalać, to mi się podoba. To mi się podoba. Ej, chłopacy, wyrabiacie się, Jacek Placek? A ty z dzisiaj się wyrabiasz? O, z dzisiaj. Będzie, o, zaraz światło się zapali. Słuchajcie to. No, to nie wiem, o której godzinie, ale tutaj. O, zapaliło się światełko. Światełko. Co? Coś dzisiaj. Nie ma klientów dzisiaj coś dużo, chyba że ja sprzedaję. Że zwolniłam pracownika. A jakbyśmy te półki tak pokładali ładnie, dajcie mi znać, czy zrobić półeczki tak.
Żeby było fajnie. Oj, się ciemno robi. Noc nadchodzi. Żabki Kacperka i mamy są otwarte. E, a jakbym otworzyła sklep całodobowy? To by było dobre. A jak idzie, ping, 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 to też. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy. Dzień dobry panu, zapraszamy, zapraszamy. Sklep jeszcze trochę otwarty. Przez ludzi pan przechodzi. Tak nie fajnie, o, idzie do mnie. Dzień dobry. To też wie. Jezus, jak ja, a jak ja bym go oszukał? Ej, oszukałem go. Ale okradłem go. Nie będziemy kraść. Nie wolno, nie wolno. Tak to nie wolno. Tak to brzydko. Nie będziemy oszukiwać. No. Aha, muszę tak. Widzisz, chłopie, tamtą chciałem oszukać. osiemdziesiąt, a ci chciałem za dużo dać. Tak, to mi się bawić nie będziemy. Oszukiwać nie wolno, nie będziemy oszukiwać. Będziemy dali normalnie pieniążki. Oczywiście jak się nie pomylę. Jak za długo gram, to mi oczy tak bolą. Kartą pan płaci. czterdzieści sześć sześćdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo. O, jeszcze pizzę pan ma dziewiętnaście dziewięćdziesiąt trzy. Proszę bardzo. Dzień dobry pani. Żeby mogli się odzywać tu do mnie, bo się zanudzę tutaj, będę sama do siebie gadać zero trzy. Pan ma pięćdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Proszę bardzo. Ino jo. Ino, ino, ino jo. pięćdziesiąt cztery. Proszę bardzo. Będę musiała sklep zamknąć, będą mi tu przychodzić cały czas. czterdzieści jeden, sześćdziesiąt dziewięć. Dzień dobry panu, o pan to ładne zakupy tu zrobił, niech pan mi wszystko nie wykupi. dziesięć, siedemnaście, ile dwadzieścia jeden. Proszę bardzo, dziękuję, do widzenia, znaczy dobranoc. Pastek dog. Jakoś nie ma dobranoc. Dobra. Zobaczymy. O, pastek dog nie ma. Zamówimy cztery. Wody zamówimy trzy. Nie wiem, czy mi się tam zmieści. Ziemniaków dwa. Te dwa. Ej, ty, jak to się w ogóle sprzedało? O, to idzie w górę, to trzeba sprawdzić.
Oleje weźmiemy cztery, bo są małych. Też cztery. Tam dwa kartony. Zobacz, dwadzieścia pięć rzeczy, a tak jest, jak jest normalnie, to nie ma dwadzieścia pięć. Open zamkniemy. Pięknie. Pokażcie mi tutaj. Tu nie ma ziemniaków. Ja. A ja mogę licencję jakąś wykupić. Zobaczymy, czy będziemy mogli licencję. No nie, ja to nie licencja. Nie. dwadzieścia pięć, a ja mam... E, to już niedługo, fajnie. Już niedługo. Zamykamy sklepik. Fajnie. Fajnie się świeci, żabki Kacperka i mamy, tu mamy magazyn. Jeżeli coś, to zostawcie łapkę, suba i komentarz. Zobaczymy, jakie podsumowanie mamy. Mhm. Musimy się poprawić trochę. No, musimy, nie mamy wyjścia. To do zobaczenia, do jutra. Pa!